Witam wszystkich na kolejnym nagraniu dotyczącym nowości, które ukazały się w capitalbook.pl. Dzisiaj będzie trochę bieżączki, ale też będzie trochę przeszłości z przełomu XVII i XVIII wieku, ale ukazał się nowy numer historii Ekspert, gdzie tytułowym właśnie artykułem jest Koniec świata husarii, gdzie przechodzimy do tych czasów już nieświetności polskiej husarii właśnie, ale do schyłku i można powiedzieć do początku takiego końca i to gwałtownego tej pierwszej Rzeczpospolitej. Po okresie wojen z XVII wieku, gdzie Polska tak naprawdę przez cały ten czas prowadzi wojnę i to ze Szwedami, Rosjanami, z Tatarami, z Kozakami, z Turkami. Mamy też najazd w ogóle węgierski na Polskę Rakoczego. Można powiedzieć, że Polska jest jednym wielkim polem bitwy i po Wiktorii Wiedeńskiej, po panowaniu Jana III Sobieskiego mogłoby się wydawać, że wreszcie zapanuje jakiś spokój na terenie Polski, ale jednak tak się nie stało. Dochodzi na terenie Polski do wojny między Sasami, gdzie królem jest August Mocny, a Rosjanami i Szwedami. Polska staje się kolejny raz wielkim polem walk, gdzie bierze udział też w tych walkach i to też po różnych stronach tego sporu, bo po stronie szwedzkiej występują też Polacy, gdzie Szwedzi chcą nadać swojego króla. Tutaj mamy Augusta Mocnego, który też jest królem i mamy jeden wielki miszmasz. Ale wracając do kwestii wojskowości i dokładnie do sprawy husarii, to właśnie w tym artykule zaznajamiamy się z pewnym realizmem, jaki wtedy występował. Jak na początku XVII wieku husaria była taką sztandarową polską jazdą, która pokonywała wszelkich naszych wrogów i odnosiliśmy piękne sukcesy, czy to pod Kirchholmem, czy to pod Kłuszynem, czy przy innych szarżach właśnie tych kawaleryjskich. Tak świat poszedł do przodu, a polskie wojsko się zatrzymało. Otóż polskie wojsko zatrzymało się z paru powodów. Po pierwsze, nie było pieniędzy. Ale nie było pieniędzy dlatego, że Polska cały czas uczestniczyła w tych walkach i ciężko było zdobywać jakieś środki, jeżeli cała gospodarka jest zaangażowana w działania wojenne. Nie ma momentu spokoju, nie ma momentu stabilizacji. Kolejna kwestia była taka, że wojsko polskie było zaopóźnione, że nasi sąsiedzi udoskonalali wyposażenie oddziałów, gdzie Rosjanie na przykład zaczęli przekwalifikować te swoje jednostki na wzór wojsk zachodnich. Nie były tak zacofane jak polskie. Także mieliśmy tą husarię, która cały czas była, świat poszedł do przodu, a husaria w żaden sposób już nie była tak groźną jazdą, jaką była na początku właśnie XVII wieku. I mamy do czynienia z walkami husarii i słynną bitwą pod Kliszowem, gdzie tak naprawdę została nasza szarża z rozstrzelana przez przeciwników, gdzie poniosła ogromną klęskę i przy innych też walkach dochodziło do podobnych sytuacji, gdzie okazało się, że natarcia polskich husarzy spotykały się z wojskami szwedzkimi, na przykład kirasjerów, którzy ani się nie bali, ani nie bili się gorzej właśnie niż polska husaria. Okres wojny, który trwał na ziemiach Polski, był okresem dość trudnym. Przede wszystkim z tego powodu, że pomimo, że było tam parę jakichś walk, to Polacy nie stawiali jakiegoś większego oporu. Kraków zdobyto bez ani jednego wystrzału. We Lwowie Szwedzi podczas oblężenia krótkiego Lwowa Szwedzi stracili bodajże 40 tylko żołnierzy. Wojska polskie ograniczyły się tak naprawdę do walki partyzanckiej. No, z tego jesteśmy sławni i z całą pewnością akurat na tym polu odnosiliśmy sukcesy. Jednakże w takim starciu bitewnym, pełnym z silną armią szwedzką nie byliśmy w stanie za wiele zdziałać. Ten okres właśnie pokazał, że niestety ale wojska husarskie muszą odejść do lamusa. Jednym z powodów tego też było to, że niestety technika, jak wspomniałem wcześniej, poszła do przodu i wojska były uzbrojone w coraz lepsze karabinki. Tutaj mówimy o karabinkach strzałkowych, które w przypadku szarży kawaleryjskiej po pierwsze szybciej strzelały, po drugie były bardziej celne i ta zbroja husarska i szybkość natarcia nie sprawiały już takiego wrażenia. Jest to tytułowy właśnie artykuł Historii Ekspert i serdecznie Państwu polecam. Można się zaznajomić właśnie z realiami walk, które wtedy panowały i zobaczyć, jak upadała polska potęga, jak powoli upadała pierwsza Rzeczpospolita. Mamy tutaj też inne artykuły, na przykład mojego jednego z bardziej ulubionych historyków, Leszka Pietrzaka, na tematem tego artykułu jest Demokratyczni obrońcy SS-manów. I tutaj znowuż bym wrócił do sprawy tego, co się działo z tymi, którzy tworzyli Trzecią Rzeszę, co się działo ze zbrodniarzami wojennymi po II wojnie światowej. Nie wiem, czy już wspominałem, ale były odcinki Bogusława Wolszańskiego, gdzie tam opowiadano o tym, jak to uciekali do Ameryki Południowej różni zbrodniarze wojenni, jak też w tych oczywiście nagraniach, w tych programach w pewien sposób przenikały się osoby związane z duchowieństwem, czyli księża, czy inni duchowni, katolicy, którzy mieli to robić. Do takich incydentów dochodziło. Jednakże jeżeli mówimy o ukrywaniu esesmanów, o rozliczeniu zbrodniarzy wojennych, to z całą pewnością nie można obarczać winę Kościół katolicki w tym przypadku, a przede wszystkim tych, którzy rządzili w Niemczech po 1945 roku.
A rządzili to tak zwani demokraci, a tak naprawdę to były osoby, które były związane z systemem III Rzeszy. To były osoby, które należały do NSDAP i to były osoby, które wspierały, ukrywały lub nie rozliczały zbrodniarzy wojennych. Był taki film, bodajże chyba z lat, już nie pamiętam dokładnie, chyba 60. o tytule Odessa, gdzie właśnie poruszany jest ten wątek, gdzie jeden tam z dziennikarzy szuka tam, dochodzi na trop jakiejś tajnej organizacji byłych SS-manów. I tam oczywiście chyba nawet tam był moment chyba z Wiesenthalem, który też tropił Żydów. W każdym razie było tam pokazane nagle, że ci politycy, ta administracja wspiera i ukrywa tych SS-manów. Dla mnie to było wtedy, tam, jak oglądałem ten film chyba z 20 lat temu, było dość dziwne, ale okazuje się, że to nie była jakaś taka symboliczna praktyka, tylko trwało to po prostu przez całe lata. I zresztą można zauważyć, że ci zbrodniarze wojenni nie zostali rozliczeni i tutaj mamy przykład kluczowy, czyli Reinefartha, który nie był odosobnionym przypadkiem. Jest wiele innych ciekawych artykułów właśnie w Historii Ekspert. Serdecznie Państwu polecam. A już teraz przejdziemy do tematu tak zwanej bieżączki, bo no dzisiaj jest piątek dokładnie 25 lutego, a wczoraj doszło do wojny, wybuchła wojna między Ukrainą a Rosją. Rosja wkroczyła na teren Ukrainy. I można sobie tak naprawdę zadać pytanie, o co tak naprawdę chodzi. I no, wcześniej miałem przyjemność zapoznać się z książką Wielkie złudzenie i książka ta dotyczy prowadzenia polityki międzynarodowej przez liberalne elity i zresztą jest tutaj taki całkiem skromny rozdział, który dotyczy właśnie sprawy relacji ukraińsko-rosyjskich oraz przede wszystkim tego wpływu między światem Zachodu, Ukrainą a Rosją. I autor tej książki pokazuje na to, że polityka prowadzona przez liberalne elity jest polityką opartą na pewnych złudzeniach. Patrząc się na Ukrainę i patrząc się przez wieki właśnie na relacje ukraińsko-rosyjskie, może nie tyle ukraińsko-rosyjskie, bo Ukraina jest pewnym nowym krajem, ale ten teren, który właśnie, na którym jest Ukraina, to był zawsze pod wpływem rosyjskim. Część zachodnia, ze względu na rozbiory Polski, była pod wpływami austriackimi, a w okresie dwudziestolecia międzywojennego były pod wpływem właśnie niemieckim, gdzie ci zachodni Ukraińcy starali się w jakiś sposób Zabiegali o wpływy niemieckie, o pomoc niemiecką. Zresztą w 1939 roku była też możliwość taka, że na terenie właśnie Ukrainy dojdzie do powstania ukraińskiego, które miało być wymierzone oczywiście przeciwko Polakom. Do tego akurat nie doszło, jak wybuchła wojna między Sowietami a Niemcami w 1941 roku, to też były takie zapędy ze strony Ukraińców zachodnich, żeby stworzono oddzielne państwo. Do tego nie doszło. Później w wyniku klęsk na froncie wschodnim stworzono jednostki wojskowe, na przykład powstała dywizja grenaderów pancernych SS Galicjan. Ukraińcy też brali udział w walkach różnych, jako różne organizacje, czy to pomocnicze w obozach, czy to policyjne, właśnie w walce z Rosjanami. Ukraina dąży do tego, żeby się uzależnić od Rosji. Jest jednocześnie pod rosyjską jakby pewną strefą wpływów. I liberalne elity, i to właśnie w tej książce autor wspomina, prowadzą trzytorową politykę. Po pierwsze, żeby doprowadzić do sytuacji, gdzie Ukraina wejdzie do NATO. Po drugie, żeby Ukraina weszła do Unii Europejskiej, a po trzecie, żeby doszło do demokratyzacji ukraińskiej polityki, do tego, żeby wprowadzić więcej, to też takie słowa górnolotne, ale już będę jakby wchodził w ten język na poczet wytłumaczenia właśnie tej sytuacji. Będzie dochodziło do demokratyzacji, do tego, żeby odejść od tego takiego wschodniego stylu zarządzania na Ukrainie. To po części się udało. Jeżeli mówimy o pomarańczowej rewolucji, no to pewne elity, doszło do pewnych zmian. Jeżeli chodzi o wejście do Unii Europejskiej czy do NATO, to tutaj kraje Zachodu, te liberalne elity nie osiągnęły żadnego sukcesu. Jeżeli mówimy o efekcie tak zwanej pomarańczowej rewolucji i demokratyzacji, dlaczego powiem, że to się udało? Udało się to dlatego, że Ukraina jest jeszcze bardziej rozbita niż była przed pomarańczową rewolucją. Problemem jest to, że Rosja nie pozwoli sobie na to, żeby odpuścić Ukrainę, bo jak Państwo może znają tą historię kryzysu kubańskiego, to był projekt taki, żeby rakiety dalekiego zasięgu były na Kubie, które zagrażałyby Stanom Zjednoczonym. Do tego nie doszło, ponieważ było to zagrożenie państwa dla Stanów Zjednoczonych. Jeżeli by na przykład Rosjanie wpadli na pomysł, że zbudują bazy na przykład w Meksyku albo w Kanadzie, oczywiście to jest surrealistyczne, no to Amerykanie by absolutnie się na to nie zgodzili. Przesunięcie granicy z tej strefy wpływów na Ukrainę i też musimy mówić tutaj o Gruzji, kryzysie z 2008 roku. Dla Rosji jest to duże zagrożenie dla bezpieczeństwa. Ja nie mówię, że Rosja ma rację, czy kraje Zachodu mają rację, ale jeżeli patrzymy się na ten konflikt, to dla strony rosyjskiej jest to zagrożenie dla funkcjonowania w Europie Środkowo-Wschodniej, a jak dobrze wiemy, Rosja dąży do tego, żeby mieć tą kontrolę i żeby nie oddawać swoich stref wpływów, które zdobyli tak naprawdę no, po powstaniu Związku Sowieckiego, a wcześniej przez lata, jeżeli mówimy o kwestii rozbiorów Polski. To jest ich strefa wpływów, oni nie chcą oddać tej strefy wpływów. Ja nie mam oczywiście jakiegoś idealnego rozwiązania i nie będę się opowiadał, jak już wspomniałem, po żadnej ze stron. Jednak ten konflikt już trwał i właśnie w tej książce Wielkie Złudzenia mogą Państwo dokładnie doczytać, jak jest prowadzona polityka przez zachodnie liberalne elity polityczne. Proszę Państwa, na dzisiaj na temat bieżących historii to jest tyle. To, co mogę Państwu polecić jeszcze dodatkowo, to za niedługo wyjdzie właśnie nowa książka Krzysztofa Balińskiego, byłego ambasadora Polski w Syrii i Jordanii, który zajmuje się właśnie tematyką międzynarodową. Jest osobą, która z całą pewnością jest w stanie powiedzieć więcej na temat prowadzenia polityki przez już polską dyplomację. I też w tej książce będą zagadnienia dotyczące relacji polsko-rosyjskich, polsko-ukraińskich. Także serdecznie Państwu tą książkę polecam. Tytuł książki to jest Ministerstwo Spraw Przegranych. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Dziękuję za uwagę.